Być może nie będzie to film o takim wyjeździe, którego spodziewaliście się klikając w miniaturkę. A być może właśnie zaciekawi was to, bo będzie to trochę coś innego niż większość filmów na YouTubie ze słowem Maroko w tytule, przedstawiający takie wyprawy na kołach liczące dziesięć tysięcy kilometrów i więcej. I bardzo się cieszę, że mogę wam pokazać taki trochę inny wyjazd, bo idealnie nawiązuje do odcinka sprzed kilku tygodni. Mówiłem tam, że aby zacząć swoją przygodę z turystyką, nie musimy posiadać super poważnego turystyka typu B M W G S, Triumph Tiger, Honda Africa Twin, ani też wieloletniego doświadczenia w jeżdżeniu motocyklem. To pierwsze, myślę, że udowadnia na tym wyjeździe moja obecność na Suzuki G S X S tysiąc G T, typowo szosowym, bądź co bądź turystyku, ale mocno usportowionym, ani trochę nie kojarzącym się z kontynentem afrykańskim, a raczej super gładkimi i krętymi asfaltami w Alpach. Natomiast to drugie, czyli brak większego doświadczenia, udowadnia obecność jednego z uczestników, Łukasza, który w maju tego roku kupił swój pierwszy motocykl. Wyjazd do Maroka był w listopadzie. Uczestnictwo w takim wyjeździe z zaledwie półrocznym stażem jak najbardziej jest możliwe. Jakby tego było mało, to już drugi zagraniczny wyjazd Łukasza w tym sezonie. Mówię o tym, żeby kolejny raz podkreślić, że nie ma nic trudnego w podróżowaniu motocyklem. Myślę też, że jeśli komuś brakuje na początku trochę odwagi, to skorzystanie z takiego gotowca zorganizowanego wyjazdu też na pewno sprawi, że poczujemy się dużo pewniej. Zapraszam Was do obejrzenia relacji z tej dla mnie wyjątkowej przygody. Aby dostać się do Maroka, musiałem nadać w Polsce swój motocykl na transport do Hiszpanii, a następnie kilka dni później wsiąść w samolot. Po przylocie do Malagi i odebraniu motocykli ruszyliśmy w stronę Algeciras, aby stamtąd dostać się promem do Afryki. Jechaliśmy w grupie jedenastu motocykli, licząc razem z dwoma przewodnikami, Mateuszem i Bartkiem. Jeden z nich prowadził, a drugi zamykał grupę.
Po dopłynięciu do wybrzeża Czarnego Lądu zakupiliśmy marokańskie karty SIM, wymieniliśmy euro na dirhamy i ruszyliśmy w kierunku południowym. Naszym pierwszym celem było miasteczko Szafszawan, ale przewodnicy oczywiście ułożyli trasę tak, żeby przebiegała jak najbardziej atrakcyjnie wzdłuż wybrzeża. W końcu to pierwszy kontakt wielu z nas z tym krajem, a pierwsze wrażenie, jak wiadomo, jest bardzo ważne. Warto zaznaczyć, że północ kraju dość znacząco się różni od południowej połówki. Im niżej, tym otoczenie powinno robić się coraz piękniejsze i bardziej dzikie. Fajnie, bo to oznacza, że krajobrazy nie opatrzą nam się zbyt szybko, a z upływem czasu i kilometrów powinno robić się coraz bardziej interesująco.
Jakby was to interesowało, pewnie nie interesuje, <laughs> bo i tak tu nie przyjedziecie po paliwo. Ale cena litra benzyny to jest trzynaście i pół dirhama, czyli około sześciu złotych. Nie potrafię jeszcze tego tak szybko przeliczać, ale o, napiszę później to.
Do Szafszawan dotarliśmy pod wieczór. Mieliśmy okazję zobaczyć je pod osłoną nocy, jak i dnia następnego w promieniach słońca. Bardzo urokliwe miasteczko, które jest pełne zakamarków, w których co prawda można się łatwo zgubić, ale przy okazji zrobić mnóstwo pięknych zdjęć. Dlaczego Szafszawan jest całe pomalowane na niebiesko? Dokonała tego pod koniec piętnastego wieku duża grupa Żydów, która została wygnana z Hiszpanii i osiedliła się właśnie tu. Zaczęli swoje domy malować na niebiesko, bo to kolor nieba, dzięki temu czuli się bliżej Jahwe. Dziś mieszkańcy dostają nawet dotacje na niebieską farbę, dobrze zdają sobie sprawę z tego, że przyciąga to ludzi, którzy chcą odwiedzić ich miasto.
Mimo wszystko, przynajmniej w listopadzie, nie spotkaliśmy tutaj zbyt wielu turystów. To, z czego jeszcze kojarzy się Szafszawan, to koty. Mnóstwo kotów. Pamiętam, na poprzednim wyjeździe mieliśmy uroczego kota z dzwoneczkiem na szyi, nawet w pokoju w hotelu. Każdy muzułmanin ma obowiązek o nie dbać. Tu w Szafszawan mają nawet specjalne domki na ulicach.
O, jak miło. Już któryś raz nas tak przepuszczają, ale to jest pewnie kwestia tego, że jest nas taka duża ilość.
Dziś kierujemy się w stronę Fezu. Ten odcinek całej naszej trasy po Maroku był najgorszym fragmentem, jeśli chodzi o jakość asfaltu. Momentami nawierzchnia, delikatnie mówiąc, nie była najlepszej jakości. Bywały też dziury, które trzeba było omijać. Nic strasznego, ale wymagało to większego skupienia na drodze. Generalnie cała nasza trasa po Maroku ułożona była tak, aby można ją było pokonać każdym motocyklem. Krótko mówiąc, sto procent asfalt. Mimo to większość motocykli u nas stanowiły B M ki G S-y. Tak żebyście nie myśleli, że jestem jakimś wariatem i pchałem się na szosowym sprzęcie jako jedyny. W naszej grupie owszem, ale momentami podłączała się do nas zaprzyjaźniona grupa czeska, w której jechał też taki sprzęt. To tak wam tylko wspominam, żebyście mieli świadomość, że Maroko można bez problemu przejechać wszystkim i nie jest to żaden wyczyn. Dla ochotników była opcja zjechania z asfaltu, tak żeby G S-iaki mogły się też wyszaleć, wykorzystać potencjał swojego sprzętu. Tutaj faktycznie trochę mnie poniosło, że zapuściłem się w takie miejsce, czego nie robi się, żeby nagrać dla was ładne ujęcia, ale więcej o tym opowiem wam w kolejnym filmie. Do Fezu dojechaliśmy przed zachodem słońca i dopiero następnego dnia rano ruszyliśmy na jego zwiedzanie. Przyjechał po nas mały autobus z przewodnikiem, czyli było to zwiedzanie w cywilnych ubraniach, wygodnie, na luzie.
Fez jest najlepiej zachowanym średniowiecznym miastem naszego globu. Na zwiedzaniu go spędziliśmy kilka godzin, zaliczając spacer po Medynie, czyli starej części miasta. Jest to labirynt dziewięciu tysięcy uliczek. Nie uświadczymy tu widoku żadnego pojazdu mechanicznego, bo jest na to po prostu stanowczo za ciasno. Niektóre przejścia są tak wąskie, że nawet osiołki wykorzystywane do transportowania towarów mają problem z przejściem. Bez cienia przesady mogę powiedzieć, że klimat tego miejsca sprawia wrażenie faktycznie mocno autentycznego. Mamy wrażenie, że przenieśliśmy się w czasie jakieś kilkanaście wieków wstecz. Zobaczyliśmy też garbarnie, w których farbuje się skóry. To miejsce od czasów średniowiecza również niemal się nie zmieniło. Cały proces wygląda praktycznie tak samo. Wchodzący tutaj turyści dostają liście mięty, by nie czuć nieprzyjemnego zapachu, który się tutaj unosi. Byliśmy też w fabryce, a w zasadzie manufakturze ceramiki, w której powstają takie misternie wykonane niesamowite cuda.
Był też punkt widokowy, aby zobaczyć to miasto także z góry. Z tej perspektywy robi naprawdę spore wrażenie. Na sam koniec zjedliśmy w bardzo klimatycznej restauracji, o ile w ogóle można tak nazwać to miejsce, nie umniejszając jego okazałości i wyjątkowości. I muszę przyznać, że to właśnie tu zjadłem jednego z najlepszych, a może i nawet najlepszego tażina, składającego się z ryżu, bardzo aromatycznie przyprawionego, pełnego smaków kurczaka, wędzonych śliwek i prażonych całych migdałów. Tak przy okazji, tażin to nazwa chyba najbardziej popularnego dania w Maroku, a jednocześnie nazwa glinianego naczynia, w którym się go zapieka. Następnie się tą potrawę podaje do zjedzenia również w tym naczyniu. Tażiny można jeść pod różnymi postaciami, z różnych składników, z ryżem, z kuskusem, różnego rodzaju mięsami, rybami, z przeróżnymi dodatkami. Moim faworytem z tych dodatków była chyba kiszona cytryna. Tażiny są różnie, aczkolwiek zawsze bogato przyprawione. Kuchnia arabska jest jedną z bogatszych w przyprawy. Całe bazary pachną tutaj tymi kolorowymi, sproszkowanymi roślinami. Generalnie w kuchni marokańskiej widać też wpływy hiszpańskie i francuskie. W rezultacie czyni ją to niezwykle bogatym miksem. Tak jak wspomniałem, ze zwiedzaniem Fezu zmieściliśmy się w ramach jednego, nawet niecałego dnia. Dla mnie było to idealne wyważenie między tym, żeby nie było zbyt nużąco i męcząco, a z drugiej strony nie było też jakiegoś pośpiechu. Myślę, że tak w punkt. Jeszcze tego samego dnia ruszyliśmy w dalszą drogę. Zgodnie z obietnicą Mateusza i Bartka, od Fezu krajobraz Maroka miał się zacząć diametralnie zmieniać. Mogę wam zdradzić, że tak jak powiedzieli, tak było, ale o tym będzie już w kolejnych odcinkach, na które już teraz was zapraszam. Tak na marginesie opowiadam wam o tej marokańskiej przygodzie z perspektywy motocyklisty, który zazwyczaj organizuje sobie wyjazdy we własnym zakresie, planuje z kumplami lub sam. Poza tym będę stosował dużo odniesień, porównań z tym moim poprzednim wyjazdem w całości na kołach z Polski. Muszę przyznać szczerze, że wtedy mnie to Maroko lekko przytłoczyło, a przyczyn było kilka. Bardzo wysokie temperatury z powodu złego wyboru terminu, zmęczenie, bo cały wyjazd trwał prawie trzy tygodnie, a w samym Maroku byliśmy sześć dni, presja czasu, złe przygotowanie się, kontakt z tak odmienną kulturą po raz pierwszy w moim życiu. Wszystko to sprawiło, że tamten wyjazd mnie po prostu zmęczył.
Ale po jakimś czasie obudził się we mnie niedosyt i chęć powtórzenia wyjazdu do Maroka, tym razem w bardziej prawidłowy sposób. Jak tylko nadarzyła się okazja, żeby zrealizować taki wyjazd, który już jest zaplanowany w każdym szczególe, a ja mogę skupić się tylko na czerpaniu przyjemności z podróży oraz filmowaniu, nie zastanawiałem się ani chwili. I mogę wam już w tym momencie powiedzieć, że mój odbiór tego pięknego, barwnego kraju za drugim razem był totalnie inny. Zauważyłem też, że sporo się zmieniło w temacie infrastruktury drogowej w porównaniu z tym, co zastałem tu pięć lat temu. Wtedy faktycznie zdarzało się niejednokrotnie, że asfalt na takim, powiedzmy, odpowiedniku naszej drogi wojewódzkiej potrafił się skończyć w sposób gwałtowny i nieoczekiwany. Może była to też trochę kwestia nieprzygotowania i wyznaczenia przez nas nieodpowiedniej trasy. Mimo wszystko widać, że dobrych dróg w całym kraju przybywa. Kilka razy jechaliśmy po zupełnie nowych nawierzchniach, które faktycznie jeszcze kilka lat temu były szutrami. Drugi film z Maroka wpadnie prawdopodobnie już za tydzień. Do zobaczenia.